Każdy potrafi jeździć na rowerze, ale nie każdy zna wszystkie obowiązujące cyklistów przepisy. Jak to wygląda w praktyce, zapytaliśmy w Komendzie Powiatowej Policji w Nysie.
Coraz częściej rower nie jest pojazdem służącym do niedzielnej rekreacji, lecz głównym środkiem transportu dowożącym nas do pracy czy szkoły. Rowerzystów można spotkać o każdej porze roku, bez względu na warunki atmosferyczne. Mimo tego, że rower nie jest pojazdem silnikowym, to poruszając się wśród pojazdów i pieszych obowiązują go takie same prawa i obowiązki jak innych użytkowników dróg. Niektórzy mają kłopot z ich znajomością. Rzecznik prasowy Komendy Powiatowej Policji w Nysie, sierżant sztabowy Katarzyna Janas przypomina, jak należy zachować się jadąc rowerem, szczególnie na chodnikach i w ulicznych korkach.
Po chodnikach rowerzyści jeździć nie mogą i nie powinni, ale jest takich kilka przypadków, kiedy to rowerzysta po tym chodniku jechać może. I tutaj mówimy o tym, kiedy opiekuje się dzieckiem do lat 10, podczas złej pogody, i tutaj mówimy o śniegu, wietrze i oczywiście opady deszczu. I też takich warunkach, które muszą być spełnione jednocześnie. Są takie trzy warunki. Kiedy chodnik ma co najmniej 2 metry szerokości, kiedy ten ruch na jezdni dozwolony jest prędkością większą niż 50 km na godzinę i kiedy tej drogi po prostu nie ma.
Rowerzysta poruszający się po chodniku prócz obowiązku zachowania szczególnej ostrożności zawsze bezwzględnie ustępuje pierwszeństwa pieszemu. A jak to jest, gdy porusza się w ulicznym korku? Przykładem najczęściej zakorkowanych ulic w Nysie są te w rejonach mostów Bema i Kościuszki. Kto i w jakich sytuacjach może wówczas wyprzedzać.
Od 2011 roku po nowelizacji ustawy o prawo o ruchu drogowym jest możliwość wyprzedzania rowerem pojazdów wolno poruszających się. Po prawej stronie kierujący samochodem mogą spodziewać się tego rowerzysty. I tu choćby ten nasz przykład mostu Bema, tylko musimy tu też pamiętać o tej sytuacji, gdzie te zakazy też obowiązują, bo na skrzyżowaniu na przykład już tym rowerem z prawej strony wyprzedzać nie możemy.
Sierżant sztabowy Katarzyna Janas podkreśla, że przy tym manewrze rowerzysta powinien stosować te same zasady jak podczas wyprzedzania z lewej strony.
On musi zachować też tą ostrożność, bezpieczny odstęp i takich wiele innych czynników. Musi też upewniać się, czy nie jest wyprzedzany. To jest na takich samych zasadach wyprzedzania. Czyli tutaj jeżeli komukolwiek urwie lusterko i to z własnej winy, no to będzie z odpowiedzialności cywilnej oczywiście odpowiadał rowerzysta.
Rozwiewamy również wątpliwości dotyczące prowadzenia roweru na przysłowiowym podwójnym gazie.
Po użyciu alkoholu w takim przypadku jechalibyśmy na rowerze, popełniamy wykroczenie, jest zagrożone karą aresztu do 14 dni lub grzywną od 20, a nawet do 5 tysięcy złotych. No i oczywiście może kończyć się też zatrzymaniem prawa jazdy. Kiedy mówimy o stanie nietrzeźwości, kiedy zawartość alkoholu we krwi przekracza już te 0,5 promila, i tu mówimy o popełnieniu przestępstwa. Jest przewidziane do jednego roku, karą do jednego roku pozbawienia wolności. Natomiast osoba, która po spożyciu alkoholu prowadzi rower, a więc pcha jak wózek, jak Prowadzi obok siebie, to nie odpowiada jak kierujący, ponieważ jest traktowany jako pieszy.
Pamiętajmy o tym, że ani wiek, ani rodzaj prowadzonego pojazdu, ani też doświadczenie poruszania się w ruchu drogowym nie zwalniają nas od znajomości podstawowych praw na drodze, chociażby ze względu na szacunek do zdrowia i życia zarówno swojego, jak i innych.